Milena Rostkowska-Galant, witam Państwa serdecznie. Dziś nad Polską wędruje front atmosferyczny. Stąd chmury, stąd opady deszczu. Jutro bardzo podobny typ pogody, bo ten front co prawda bardzo powoli odsuwa się na południe i południowy wschód, ale na północy da o sobie znać już kolejny. Dobra wiadomość jest taka, że opady na tym froncie nie będą intensywne. Możemy liczyć na przerwy, no i to będą opady deszczu bądź mrzawki, ale uwaga, jutro będzie dokuczał silny, porywisty wiatr. Co przyniesie najbliższa noc? Pochmurną pogodę z opadami deszczu bądź mrzawki, to będą opady z przerwami. Liczymy także na przejaśnienia, na rozpogodzenia, które powinny pojawić się prawie wszędzie, tylko na północnym wschodzie zachmurzenie całkowite. Gdzie najchłodniej? W Zakopanem 1 stopień, 2 w Opolu, w Katowicach, 3 w Warszawie, 5 stopni w Kołobrzegu, tam najcieplej, a wiatr słaby i umiarkowany. W ten sposób jutro nad naszym krajem będą wędrowały chmury. No i widać, że poranek na południu, na południowym wschodzie jeszcze pogodny, ale w ciągu dnia i tu pojawią się chmury. Natomiast pojawi się również taki pas rozpogodzenia, gdzie te chmury będą się rozrywać i nareszcie jest szansa na słońce. Gdzie to słońce jutro zobaczymy? No to sprawdzamy. Zacznę może od tego, że podwójne czerwone strzałki na naszej mapie ostrzegają przed silnym porywistym wiatrem. I rzeczywiście ten wiatr bardzo będzie dawał się we znaki, bo porywy mogą sięgać nawet 50-60 km na godzinę, a nad samym morzem powieje jeszcze mocniej, tam porywy do 80 km na godzinę. Jutro pochmurno z przejaśnieniami. Na przejaśnienia możemy liczyć wszędzie. Mogą pojawiać się także opady deszczu bądź mrzawki. Te opady nie będą intensywne, a temperatura 3 stopnie w Zakopanem, 6 w Warszawie, 7 w Kołobrzegu, a najcieplej w Rzeszowie. Tu 8 stopni. Ciśnienie niskie, tylko 994 hektopaskale. Sprawdzamy kolejne dni. We wtorek, uwaga, na północnym wschodzie i południowym zachodzie pojawi się deszcz ze śniegiem. Poza tym deszcz bądź mrzawka, temperatura od 3 do 8 stopni, ciśnienie jeszcze się obniży. Środa na południu przyniesie opady deszczu ze śniegiem, poza tym deszczowe chmury. Co ważne, te opady nie będą intensywne. W całym kraju liczymy na przejaśnienia, na rozpogodzenie, a co za tym idzie, na dłuższe przerwy w opadach. Temperatura od 4 do 7 stopni. Co dalej? W czwartek na północnym wschodzie opady śniegu. W ciągu dnia temperatura tu na poziomie 2 stopni, ale noce i poranki w tych dniach będą chłodne. W piątek opady deszczu ze śniegiem pojawią się prawie w całym kraju. Na północnym wschodzie już mróz, bo i noc, i dzień z temperaturą poniżej zera, ale tu akurat padać nie powinno. Natomiast sobota na południowym wschodzie i na północnym zachodzie przyniesie piękną pogodę, poza tym deszcz, uwaga, silny, porywisty wiatr. Sprawdzamy jakość powietrza. Tak raport smogowy wygląda w tym momencie. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.